Wręczam panu kapitanowi banderę Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej Polskiej. Niech okręt nosi ją godnie, a załoga służy jej wiernie.
Ku chwale ojczyzny!
Początek dwutysięcznego roku dla Dywizjonu Okrętów Podwodnych był trudnym okresem. Skasowane zostały okręty typu Foxtrot. Bardzo ważną i bardzo dobrą decyzją było to, iż postanowiono wybrać okręty typu Kobben. Pozyskanie okrętów typu Kobben wiąże się z wieloma trudnościami. Do tej pory nasze załogi służyły na okrętach typu Foxtrot, typu Orzeł. Są to okręty konstrukcji radzieckiej. Natomiast tutaj można powiedzieć, że przeskoczyliśmy na generację okrętów typowo natowskich. Okręty Kobben po remoncie, które, który został przeprowadzony w stoczni norweskiej, posiadały bardzo dobre walory taktyczno-techniczne. Załogi, wkładając bardzo duży wysiłek, przygotowały się w sposób doskonały i po okresie dwóch, trzech lat osiągnęły gotowość bojową, pozwalającą na wykonywanie zadań w oparciu o procedury NATO. Wszystkie szkolenia, które prowadziliśmy, miały na celu przede wszystkim doskonalenie umiejętności naszych załóg, ale również bardzo istotnym elementem było to, iż nasze siły zwalczania okrętów podwodnych mogły również wraz z okrętami podwodnymi ćwiczyć poszukiwanie i zwalczanie okrętów podwodnych. To było na arenie krajowej. Również okręty typu Kobben, które brały udział w zabezpieczeniu ćwiczeń w ramach F O S T, pozwalały na szkolenie zopowskie okrętów państw NATO. Był to ośrodek, który przygotowywał jednostki do udziału w stałych zespołach NATO. Bardzo ważnym elementem było to, iż po osiągnięciu gotowości bojowej okręty Kobben rozpoczęły bardzo aktywny udział w wielu ćwiczeniach. Brały udział w ćwiczeniu Baltic Purpose, brały udział w ćwiczeniu Baltops, jak również taką nobilitacją dla tego typu okrętów, dla dowódców i, i załóg było to, iż brały udział w operacji antyterrorystycznej. Było to doskonałe miejsce, gdzie załogi, gdzie okręt mogły się sprawdzić, gdzie prowadziły działalność bojową.
Misja na Morzu Śródziemnym była całkowicie nowym doświadczeniem dla polskich podwodników, na które złożyły się przede wszystkim akwen działania i związane z nim warunki hydrologiczne oraz patrole trwające po kilka tygodni, prawie w całości realizowane pod wodą.
Niezwykle istotnym podczas służby okrętów podwodnych było zgranie i, i dobra współpraca załogi. Nie ma miejsca pod pokładem w tej zamkniętej przestrzeni na, na żadne konflikty. Jeśli one się pojawiały, to musiały zostać ugaszone już w samym zarodku. Często trzeba było przejść od spraw trudnych do żartu, aby sytuację załagodzić i, i, i poradzić sobie z kolejnymi dniami, które czekały nas pod wodą. Z dumą i z żalem jednocześnie opuszczam banderę na R P Bielik. osiemnaście lat służby było niezwykle wymagające, ale dało też bardzo dużą ilość satysfakcji i poczucie dobrze wykorzystanego czasu.
Służba na Kobbenach, jak je popularnie na dywizjonie nazywamy, była zaszczytem, wyzwaniem i wielką życiową przygodą. Zaszczytem, bo służba na okrętach, a na okrętach podwodnych szczególnie, jest zaszczytem dla służba dla biało-czerwonej bandery. Wyzwaniem po pływaniu na starszych i wyeksploatowanych Foxtrotach dostaliśmy może starsze Kobbeny, jednak w pełni przygotowane do tego, żeby uczestniczyć w ćwiczeniach natowskich. Przede wszystkim udział w operacji Active Endeavour na Morzu Śródziemnym, udział w ćwiczeniach NATO, które certyfikowały dowództwa, udział w szkoleniu elitarnego ośrodka Flag Officer Sea Training w Wielkiej Brytanii, który przygotowuje jednotki, wszystkie jednostki NATO do udziału w stałych zespołach. To wszystko powodowało, że stawaliśmy przed wyzwaniem, ale jednocześnie zdobywaliśmy nowe doświadczenia, nową wiedzę.
Przygoda. Dlaczego przygoda? Załoga okrętu podwodnego typu Kobben to jest, to była jedna wielka rodzina i to nie jest tylko opinia nasza polska, bo te same opinie słyszałem od moich kolegów Norwegów, którzy po przekazaniu okrętów mówili, że służba na okrętach typu, typu Ula, które w tej chwili eksploatują, to już nie to samo co na Kobbena. Na Kobbenie y, y, cała załoga jadła, spała i przebywała przez całą dobę w jednym pomieszczeniu. W związku z tym przebywaliśmy ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie było podziału na oficerów, podoficerów, y, mechaników, nawigatorów. Wiedzieliśmy dokładnie, że to, że co robimy, y, nasze życie zależy od tego, co zrobi jeden, drugi, czy to jest marynarz, czy to jest oficer. Żal się żegnać z Kobbenami, ale taka jest kolej rzeczy. Dlatego będziemy na pewno z sentymentem wspominać czasy na których naszej służby na okrętach podwodnych typu Kobben.